Większość liderów służb zgodzi się, że uczniostwo to podstawa. Jednak problemem jest brak łatwych do rozpowszechniania narzędzi. Biblijny model uczniostwa obejmuje dojrzałych wierzących, którzy prowadzą i uczą innych. Ci z kolei uczą pozostałych. Barnaba, Paweł i Tymoteusz. Jednak dostępne programy uczniostwa często są kosztowne, bardzo skomplikowane i czasochłonne. Są trudne do rozpowszechniania, niełatwo jest dopasować je do potrzeb i często wiążą się z koszmarami praw autorskich. Cóż, nigdy więcej. Przedstawiamy Wam niezbędnik uczniostwa. Najprostszy i najbardziej skuteczny system szkolenia, który sprawi, że coraz więcej naśladowców Chrystusa będzie do niego podobnych. Stworzony przez międzynarodowy zespół pastorów i założycieli kościołów z dziesięciu krajów, niezbędnik opiera się na sprawdzonych zasadach biblijnych, a nie na kulturowych trendach. Jest bardzo skuteczny, nie tylko dlatego, że wykorzystuje naturalny proces mapowania mózgu, ale też dlatego, że każde z pięciu podstawowych zagadnień powtarzane w ciągu dwunastu tygodni formuje nawyki i rozwija umiejętności, które uczeń utrwala i wykorzystuje w swoim życiu, równocześnie ucząc się, jak przekazać te koncepcje innym. To sprawia, że niezbędnik jest zrozumiały, łatwy do zapamiętania i łatwy do nauczania, co z kolei znaczy, że jest łatwy do rozpowszechniania. Możesz go ściągać, kopiować, udostępniać na Facebooku lub korzystać z niego w kościele albo służbie. Całkiem za darmo. Relacje są podstawą uczniostwa, a uczniowie uczą się od siebie nawzajem, otrzymując zachętę ze strony mentora i innych członków wspólnoty uczniów. Zdobądź podstawową wiedzę o Bogu, Jezusie, grzechu, zbawieniu, Biblii, chrzcie i Kościele. Zdobądź umiejętności, które powinien posiadać każdy wierzący, aby móc interpretować Biblię, stosować je w życiu codziennym i dzielić się Ewangelią w przystępny sposób. Rozwiń podstawowe nawyki, takie jak czytanie Biblii, modlenie się i dzielenie się. Przestrzegaj zasad wpojonych ci przez mentora, jednocześnie ucząc się, jak przekazywać te podstawowe zagadnienia innym ludziom. Drugi list do Tymoteusza. Ty więc, synu, wzmacniaj się w łasce, która jest w Chrystusie Jezusie. A co słyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to przekaż ludziom godnym zaufania, którzy będą zdolni i innych nauczać. Niezbędnik uczniostwa. Efektywne, łatwe do rozpowszechniania narzędzia uczniostwa. w w w kropka discipleship toolkit kropka org.